Trzy aplikacje, których używam codziennie do nauki koreańskiego.
Pierwszą z nich jest Naver Dictionary. To nie jest zwykły słownik. Aplikacja ta posiada mnóstwo ułatwiających naukę funkcji. Możemy w niej wyszukiwać słówka nie tylko by poznać ich tłumaczenie, ale też odmianę, wymowę, użycie w zdaniu, a także pokrewne mu słowa.
막다,
Codziennie na dzień dobry dostajemy nowe słówko, a w sekcji Workbook możemy ćwiczyć słownictwo pod topik.
간,
Drugą z nich jest aplikacja Drops. Drops to aplikacja, dzięki której przez pięć minut dziennie możemy powtarzać i poznawać nowe słówka. Podzielone są one na sekcje tematyczne i moduły, a mi służą głównie jako miły i łatwy dodatek do codziennej nauki. W aplikacji znajdziemy też motywujące challenge. Ostatnią aplikacją jest HiNative, czyli aplikacja, dzięki której zadamy pytania bezpośrednio native'om języka, którego się uczymy. Świetna, jeżeli chcemy się nauczyć slangu lub dowiedzieć się, co brzmi naturalniej.